Jeśli już pozyskałeś swego pierwszego klienta, to prawdopodobne jest to, że zastanawiasz się nad tym, jak sprawić, aby ta współpraca była dla Was jak najbardziej efektywna, aby koniec końców Twój klient był jak najbardziej szczęśliwy z tej współpracy i chciał wystawiać rekomendacje, pozytywne opinie, czy współpracować z Tobą długoterminowo. W dzisiejszym filmie podpowiem Ci, czego unikać, jakich błędów nie popełniać, co robić, czego nie robić, aby ta współpraca była dla Was, dla Ciebie i dla Twojego klienta jak najbardziej owocna. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, to ja nazywam się Henrick Nersesyan, jestem założycielem programu zbuduj swoją agencję kropka p l, w którym pomagamy ludziom rozwijać ich cyfrowe, minimalistyczne agencje do dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu tysięcy złotych miesięcznie. Na tym kanale dzielę się swoją wiedzą, która pomoże Tobie wystartować ze swoją cyfrową agencją, pracować zdalnie, pozyskiwać pierwszych klientów. Także jeśli ten materiał okaże się dla Ciebie użyteczny, to zostaw kciuka w górę, zostaw suba, a jeśli chcesz dołączyć do naszej bezpłatnej grupy na Facebooku, w której otrzymasz więcej prywatnych nagrań, więcej prywatnych narzędzi, szkoleń i tak dalej. Link znajduje się w opisie pod tym filmem, kliknij w niego, a następnie będziesz mógł otrzymać zaproszenie do naszej grupy, aby otrzymać jeszcze więcej szkoleń i narzędzi. Ok, lecimy z naszym pierwszym punktem, pierwszym bardzo ważnym błędem, który popełnia mnóstwo osób, gdy dopiero zaczyna, więc tego chciałbym, abyś unikał. Pierwsza sprawa to to, abyś ustalił jasno swoje oczekiwania względem klienta, czyli przygotował listę rzeczy, które musi zrobić Twój klient, albo do czego ma się zobowiązać Twój klient podczas Waszej współpracy, aby ta współpraca przyniosła Wam jak najlepsze efekty. Czyli jeśli z tym klientem dopiero zaczynasz współpracę, to nie może być tak, że on ma tylko i wyłącznie oczekiwania wobec Ciebie, czyli powiedziałaś mu, słuchaj drogi kliencie, dostarczę Ci taką, taką ilość leadów, pomogę Ci umówić tyle i tyle rozmów, czy pomogę Ci wygenerować taką sprzedaż. Jeśli oczekiwania jego są tylko wobec Ciebie, a Ty nie masz żadnych oczekiwań wobec klienta, to ta współpraca już na samym starcie jest skazana na porażkę, ponieważ to jest partnerstwo, to jest współpraca. Wielokrotnie powtarzałem o tym, aby ta współpraca przynosiła zajebiste efekty Twoim klientom. Bardzo ważna jest ich rola w tej współpracy, czy nie tylko Twoja, to co Ty robisz, ale to, żeby oni też coś konkretnie robili. Więc jeśli dopiero zaczynacie, nawet jeśli, zobacz, on ma przygotować jakieś konkretne materiały, to możesz mu o tym napisać. Słuchaj, chcę, abyś dostarczał mi regularnie takie i takie materiały. Na tym dysku Google tutaj udostępniasz, tak to wygląda. Ponieważ chcę, aby z tych materiałów wykorzystywać je w kampaniach reklamowych, bla, bla, bla i tak dalej. Czyli masz konkretne do niego, wobec niego oczekiwania. Czy nie jest tak, że ty zaczynasz współpracę, a później przeżywasz, o Boże, ten klient mi nie wysłał tych materiałów, ten klient nie, nie ogarnia mi niczego. Nie dałeś mu konkretnych oczekiwań. Więc nie ma co się dziwić, że ten klient, kiedy rozpocząłeś z nim już współpracę, to on po prostu o niczym nie wie, ponieważ nie miałeś na początku, nie ustaliłeś, słuchaj, potrzebuję od ciebie tego, tego i tego. Kiedy rozpoczęliśmy współpracę, to na samym początku, zanim w ogóle rozpoczniemy kampanię, czy cokolwiek, co tam robisz, w jaki sposób dostarczysz efekty, czy prowadzisz może tylko i wyłącznie konsultacje, czy prowadzisz coaching. Zanim ruszymy, to bardzo ważne jest to, abyś dostarczył mi takie, takie, takie rzeczy, przygotował to, to i to. <laughs> Trochę to zbyt ogólnie brzmi, ale dam jakieś konkretne przykłady, żeby to tobie bardziej zobrazować. Masz pewne szkolenie, którym pokazujesz swojemu klientowi, w jaki sposób on ma kontaktować się ze swoimi leadami. Czyli ty dostarczasz leady i teraz przygotowujesz dla niego konkretne szkolenie, w którym pokazujesz, w jaki sposób on ma komunikować się z tymi leadami, jak szybko ma do nich wydzwaniać, jak, jak robić follow-upy, jak robić różne rzeczy, które po prostu są ważne żeby wykręcić jak największą sprzedaż z tych leadów, które ty dla niego pozyskujesz i dajesz mu konkretne szkolenie, dajesz mu konkretne materiały, czy w formie P D F, czy w formie wideo, które on musi obejrzeć, czyli jest jakaś konkretna checklista, którą on ma przerobić, zanim rozpoczniecie dalsze działania. Więc ty też masz wobec niego pewne oczekiwania, czyli słuchaj, drogi kliencie, ogarniamy, ogarniasz mi takie materiały, tutaj je wysyłasz, masz przerobić ten materiał, który ci podsyłam, masz zrobić to i to, wypisujesz tam wszystkie rzeczy, masz się zachowywać w taki, w taki sposób, pewne zachowania, których nie tolerujesz i tak dalej. Wypisujesz na tej liście i dopóki on nie podpisze tego, nie przeczyta tego i nie zaakceptuje, powie tak, ok, zobowiązuje się do tego, aby tego przestrzegać, aby nasza współpraca była jak najbardziej efektywna, do, do tego momentu nie rozpoczynasz z nim współpracy, czyli nie, nie zaczynasz z nim działać, dopóki on tego nie ogarnie. Czyli to pokazuje mu, że masz konkretne oczekiwania względem jego, których on musi przestrzegać. U nas to mega zrobiło robotę, bo w momencie, kiedy coś wychodziło nie tak, to właściwy klient mówi: słuchaj, dałem dupy, dałem po prostu ciała, ponieważ nie pilnowałem tego, nie robiłem tego, co do mnie należy. To sprawia, że ten klient czuje większe zobowiązanie i czuje takie coś, że dobra, okej, ty też miałeś wobec niego oczekiwania, którym on nie sprostał. Czyli on też czuje tą odpowiedzialność, która leży po jego też stronie. Koniec końców on widzi to, tak? Okej, miałem wobec ciebie takie oczekiwania, ty tego nie, nie, nie zrobiłeś, to nie ma co się dziwić, że ta kampania czy ta współpraca nie przyniosła nam wystarczająco dobrych efektów. Musimy to poprawić, musimy to nad tym popracować, aby w kolejnym miesiącu to ogarnąć i żebyś ty trzymał się tego planu. Albo co wyszło nie tak? Dlaczego nie trzymałeś się tego planu? Pomyślmy o tym. Bardzo ważne jest to, żebyś już na samym początku wyznaczył pewne granice, wyznaczył pewne zasady, których ma twój klient się trzymać, ponieważ to ułatwi wam całą współpracę. Ok, kolejna bardzo ważna rzecz to to, abyś już podczas tej współpracy, kiedy już zaczęliście działanie, abyś nie czekał na to, że twój klient odezwie się do ciebie, kiedy będzie miał problem, tylko abyś ty samodzielnie do niego się odzywał i pytał, co u niego słychać, na jakim jest etapie, czy ma może z czymś jakieś wyzwanie, czyli żebyś ty był taki aktywny w tej współpracy, nie czekał pasywnie na to, że on do ciebie się odezwie i powie: słuchaj, mam z tym konkretny problem, ponieważ wiele razy zdarzało się tak, że klient miał pewien problem, nie chciał o tym mówić, ponieważ nie dawałeś mu ku temu przestrzeni, żeby on o tym otwarcie mówił. I tam już zaczynał się, wiesz, pojawiać taki mały płomień, który z czasem, im dłużej to trwało, to ten płomień zamieniał się w ogromne ognisko, ogromny pożar. I wtedy zazwyczaj, kiedy już wybuchnie ten ogromny pożar, jest zbyt późno, aby to ugasić. Więc twoim zadaniem jest, aby regularnie odzywać się do niego, pytać, co u niego słychać, czy potrzebuje twojego wsparcia, czy masz czymś wyzwanie, czy coś mu sprawia jakąś trudność, ponieważ to od razu sprawi, po pierwsze, że on poczuje, że ty się interesujesz nim i ty się kontaktujesz, że tobie zależy. Na samym początku to jest mega kluczowe. Jeśli w pierwszym miesiącu ty nie zrobisz tej roboty, to nie myśl o tym, że ten klient da ci szansę, żeby współpracować z tobą przez kolejne miesiące. Czyli pierwszy miesiąc jest mega kluczowy, ponieważ ty Badasz jego, ale on też bada ciebie. Jak u ciebie to wszystko wygląda? Czy może na ciebie liczyć? Czy dajesz mu swoje wsparcie, swoje zaangażowanie? Jeśli on tego nie widzi w pierwszym miesiącu, to nie myśl o tym, że on będzie chciał z tobą współpracować przez kolejne miesiące. To jest mega, mega kluczowe. Dlatego tak mocno skupiamy się na tym, żeby zrobić pierwsze dobre wrażenie, bo jeśli nie będzie dobrego pierwszego wrażenia, to nie będzie drugiego, trzeciego, czwartego, piątego, nie? To nie jest tak, że w pierwszym miesiącu robisz zajebistą robotę, a później już zlewasz tych klientów i, i koniec, tak? Nie, to ma, ma być po prostu regularnie. To masz te efekty i to swoje zaangażowanie dawać w każdym miesiącu, ale jeśli w pierwszym miesiącu nie zrobisz tego dobrze, to już nie myśl o tym, że będzie szansa na kolejne miesiące, bo ten klient zobaczy, ok, tutaj za bardzo ta osoba mi nie jest w stanie pomóc, czy nie angażuje się, nie współpracuje ze mną tak, jakbym tego chciała, czy chciał i, i to się zakończy. Więc to jest mega ważne, abyś ty wychodził regularnie i pytał, słuchaj, na jakim jesteś etapie, żebyś to sprocesował u siebie w swojej agencji. Ok, kontaktuję się z nim regularnie co, co tyle dni. Nie? Pytam, co u niego słychać, na jakim jest etapie, daję mu jakieś wskazówki, czuwam nad tym. Bo wiecie, wiele razy zdarzało się tak, że część klientów nie powie ci otwarcie, że mają jakiś problem, mają jakieś wyzwanie, nie mówią ci o tym otwarcie. Wiele razy się zdarzyło tak, że po prostu dopiero na koniec, kiedy, kiedy wiecie, ja jeszcze byłem niedoświadczony, nie kumałem takich rzeczy, to dopiero na koniec okazywało się, że ten klient ma pewien problem, czy podczas tej współpracy ma, miał pewien problem i dopiero na końcu, kiedy już podsumowaliśmy naszą współpracę, ten pierwszy miesiąc, dopiero na końcu powiedział mi o tym, że miał ten problem. Ja sobie myślę, kurczę, żebyś powiedział mi wcześniej, to już byśmy ten problem dawno, dawno rozwiązali i byłby o wiele lepsze efekty, tak? Zobacz, okej, ja mogę mieć do niego, wobec niego oczekiwania, że słuchaj, drogi kliencie, ale czemu mi nie powiedziałeś i tak dalej, ale żeby temu zapobiec, to sam się odzywaj do, do, do swoich klientów. Na samym początku musisz po- pokazać, że słuchaj, ja jestem tutaj obok, jestem tutaj obok, odzywam się do ciebie, sprawdzam, czy wszystko u ciebie okej, czy może nie potrzebujesz mojego wsparcia, czy może masz czymś wyzwanie. Tego właśnie konkretnie potrzebuje twój klient, żebyś czuwał nad tym, żebyś nie czekał. Przypuśćmy, że teraz dam ci też kolejny tip, który w wielu przypadkach mi bardzo mocno pomógł. Wyobraź sobie, że już rozpocząłeś współpracę z tym klientem i jest jakiś problem, jest jakieś wyzwanie. To jest normalne. Musisz to zaakceptować, że po prostu pojawił się jakiś, jakiś problem, tak? Dopiero zaczynasz, pewne rzeczy jeszcze nie do końca ogarniasz i tak dalej, więc spoko, zaakceptuj to, że jest problem. I teraz ważne jest to, jak ty z tym problemem sobie poradzisz, jak ty do tego problemu podejdziesz, bo jeśli ty podejdziesz w taki sposób, dobra, okej, pojawił się problem, teraz jak ja mogę się jak najszybciej gdzieś tam schować, czy uniknąć tego, czy zakończyć współpracę z tym klientem, czy wymyślając inne różne rozwiązania, które bardziej będą taką drogą ucieczki, zamiast konfrontacji z tym klientem. Najlepszy sposób, jaki możesz właśnie zapobiec temu, aby ten problem właśnie zamienił się w takie ogromne ognisko, to jest to, żebyś po prostu wziął telefon i do, do niego zadzwonił. Prosta pięcio-dziesięciominutowa rozmowa z klientem działa, niczym ja to często powtarzam. Ciepły kocyk na jego zimne stópki i to jest po prostu magiczne, kiedy weźmiemy telefon, czasami widzimy wiadomość, myślimy, kurczę, jak ja do niego zadzwonię, to on zaraz będzie na mnie krzyczał, zaraz będzie coś... W ogóle, wiecie, jakby takich współprac, ja na przykład już nie pamiętam, kiedy takie współprace miałem, ale kiedy Cofam się właśnie do czasów, kiedy dopiero zaczynałem i miałem pewne wyzwania, pewne problemy z klientami, gdzie widziałem, że no kurczę, coś poszło nie tak, z czegoś on nie jest zadowolony, jest jakiś problem, jest jakaś drama, wiecie, kręcona tam gdzieś w jego głowie. Najlepszym sposobem na to nie jest właśnie siedzenie i pisanie, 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 tylko okej, biorę telefon i do niego dzwonię. Słuchaj, widziałem twoją wiadomość, znajdźmy rozwiązanie wspólnie na ten problem. Co możemy zrobić? Okej, pomyślmy nad tym wspólnie. Nie? Czyli on czuje, że ty po prostu czuwasz nad nim i jesteś tym przewodnikiem, jesteś tą osobą taką właśnie rozsądną, mądrą, która po prostu koniec końców jej zależy na tym, aby jej pomóc, a nie żeby jej ją zbyć, gdzieś tam odpisać jakiegoś maila, skontaktuj się z naszym działem takim i takim, czy po prostu wiecie, no to jest, to często powoduje jeszcze więcej, można powiedzieć, problemów, bo dolewamy tę oliwę do tego ognia i to jeszcze bardziej podkręca tą atmosferę, więc najlepszym sposobem na to jest po prostu wziąć telefon, porozmawiać, powiedzieć po prostu o swoich oczekiwaniach, czy po prostu powiedzieć, wysłuchać tę osobę, spróbować ją zrozumieć, dlaczego tak się dzieje, czy dlaczego właśnie ma ten problem, aby właśnie później podczas tej rozmowy rozwiązać go i iść dalej. Wiele razy zdarzało się tak, że ta krótka rozmowa sprawiała, że tą osobę, która była zdenerwowana, zamienialiśmy po prostu w miłośnika naszej marki, w miłośnika naszej usługi, ponieważ mówiła, że wow, nie spotkałem się, czy nie spotkałem, spotkałem się w ogóle z takim zachowaniem, czy z takim podejściem, że wziąłeś telefon, zadzwoniłeś, rozwiązaliśmy ten problem i idziemy dalej. Mega to szanuję. Także do tego, do tego też Ciebie zachęcam, żebyś to stosował. Kolejna sprawa jest taka, powiedziałem na samym początku, że fajnie jest ustalać względem klienta pewne oczekiwania, które, których on musi też przestrzegać. I teraz kolejną sprawą jest to, aby pilnować tego, aby on faktycznie robił to, do czego się zobowiązał. Czyli aby miał takie poczucie zobowiązania, bo możemy mu powiedzieć, słuchaj, na samym początku współpracy masz zrobić to, to, to i to i to. On mówi świetnie, okej, akceptuję to, działamy. I teraz bardzo ważne jest to, abyś ty podczas tej współpracy, okej, mam w swojej głowie, że on się do tego zobowiązał, to teraz moim zadaniem jest to, aby pilnować go, czy on faktycznie to robi. Czy on faktycznie wykonuje te działania, czy na przykład kontaktuje się z tymi leadami, czy wydzwania, czy robi to w odpowiedni sposób, czy w odpowiedni sposób prowadzi konwersację, w odpowiedni sposób podchodzi do waszej współpracy, w odpowiedni sposób wysyła materiały, czy tak, czy po prostu w odpowiednim czasie. Coś, czego on, do czego on się zobowiązał, natomiast tego nie wykonuje, to jest twoim właśnie zadaniem, aby pilnować tego, aby on to robił. To jest mega istotne. Jeśli podczas tej współpracy wyczujesz, że czegoś tu brakuje, to twoim właśnie zadaniem jest, abyś jak najszybciej te, to zauważył, czy ten problem, przez który możecie wspólnie nie osiągnąć tego wyniku, aby koniec końców, dobra, okej, sprowadzasz go na właściwe tory. Twój klient widzi, że odpłynął za mocno albo zapomniał o tym, czy czegoś nie robi, to twoim zadaniem jest to, abyś go sprowadził na właściwe tory i powiedział, słuchaj, drogi kliencie, zobowiązałeś się, żeby robić to. Na jakim jesteś etapie? Albo jeśli tego nie zrobiłeś, to z czym masz wyzwanie, z czym masz problem, w czym mogę ci pomóc? Albo miałeś robić to tak. Bardzo ważne jest to, abyś trzymał się naszego planu, jeśli chcesz osiągać wyniki. On ma czuć właśnie twoją taką opiekę, twoją obecność. W wielu przypadkach jest to mega ważne, ponieważ twój klient powie ci, słuchaj, Wow. Dopiero teraz czuję, że ktoś po prostu o mnie dba, że komuś zależy i jest mi głupio, kiedy nie robię roboty, kiedy nie wykonuję tego działania. Teraz właśnie przez to zaczynam działać, czuję, że to jest mega ważne. Także tak to wygląda, moi drodzy. Zwróćcie uwagę na to w momencie, kiedy rozpoczynacie współpracę, zwłaszcza pierwszą współpracę ze swoim klientem, kiedy dla Was jest ona taka troszkę, oczywiście nie bójcie się popełniać błędów, bo one są mega ważne. Natomiast ta pierwsza współpraca to jest coś takiego nowego, świeżego, że jeszcze nie do końca wiecie, jak się zachować, jak do tego podejść, co robić, czego nie robić. Dlatego mam nadzieję, że ten materiał Wam mega pomoże, mega Was wesprze w tym procesie. Jeśli okazał się dla Was użyteczny, to zostawcie proszę kciuka w górę, aby dać, dać mi sygnał, że, że to jest coś, czego potrzebowaliście. Jeśli macie jakiekolwiek przemyślenia lub chcecie mi podziękować, czy cokolwiek, po prostu macie jakieś myśli w swojej głowie, to podzielcie się nimi poniżej w komentarzu, ponieważ lubię czytać wasze komentarze, lubię na nie odpowiadać. I co, do zobaczenia w kolejnym wideo. Pozdro, cześć!